Witam serdecznie. Kilka chwil po tym, jak zakończył się wyścig główny o Mistrzostwo Polski w crossduathlonie w tym sezonie. Jesteśmy w Dzierżoniowie na hali tutejszego Ośrodku Sportu i Rekreacji z Danielem Formelą, który jest nowym mistrzem Polski w tej odmianie multisportu. Daniel, jak się czujesz te kilka chwil po zwycięstwie?
Oj, teraz ciężko mi powiedzieć, co chwilę dostaję telefony, SMS-y, nowe jakieś posty na fejsie, wiadomo, <laughs> nowe czasy. Fajnie, no zrealizowałem swoje i marzenie, i przede wszystkim cel, bo ja funkcjonuję bardziej w takich kwestiach sportowych niż magicznych, czyli mam swoje założenia, do których dążę i jak na razie zadanie jest wykonane i tak naprawdę myślę, że takie sensowniejsze komentarze i wnioski wyciągnę po jakimś czasie.
No właśnie, powiedz, nie znamy Cię tak naprawdę. Na co dzień zajmujesz się raczej kolarstwem MTB lub kolarstwem szosowym, ale widzimy, że pewne tutaj zacięcie do crossduathlonu masz. Wygrałeś miesiąc temu crossduathlon w Poznaniu, teraz wygrywasz Mistrzostwa Polski. Jakie plany dalej, jeżeli chodzi o multisport?
To znaczy planowałem troszkę więcej, bo planowałem starty w triatlonie. Sporo osób mnie do tego namawiało ze względu na to, że się ścigam i robię jakieś całkiem niezłe wyniki w kolarstwie i całkiem niezłe wyniki w bieganiu, bo zawsze jesienią i zimą w ramach przygotowania do kolarstwa i odpoczynku od roweru biegam. Czasami uda się jakiś pudło zaliczyć i tutaj wiele znajomych i nawet nieznajomych osób pisało do mnie, żebym się zajął triatlonem. Okej, pomyślałem, fajny pomysł, tylko trzeba troszkę popracować nad pływaniem i tak, to była pierwsza sprawa. Po miesiącu próby pogodzenia trzech dyscyplin stwierdziłem, że jest to trochę za ciężko, że przede wszystkim będę kolarzem. Jak będę miał jeszcze czas, to będę kolarzem, który biega, a dopiero w ostateczności będę triatlonistą. Jak na razie zostaję przy tym, że jestem kolarzem, który biega dodatkowo.
No jak na razie idzie Ci to bardzo dobrze, <laughs> także myślę, że to jest dobry pomysł.
Tak, dlatego będę się starał startować jak najczęściej w Poznaniu, w X-Duatlonie.
Super.
A poza tym no już teraz jestem zobowiązany, żeby zjawić się na kolejnych mistrzostwach Polski.
No pewnie, w przyszłym roku będziesz bronił tytułu, także liczymy
Tak jest. W przyszłym roku się na pewno zjawię.
na obronę. No pewnie, powiedz mi, jak wyglądają Twoje życiówki, jeżeli chodzi o bieganie? Bo wiemy, że w kolarstwie stoisz dobrze, ale też jeżeli chodzi o to bieganie, to nie jest tak byle jak z kolei.
Tak, w 2011 albo 2012 roku, zacznę inaczej. Ścigam się w biegach głównie na 10 km, plus minus, czyli czasami to są piątki, szóstki, jakieś siódemki, terenowe. Najbardziej lubię asfaltowo na atestowanej trasie 10 km. Moja życiówka to jest 32,11, które pobiegłem w Gdyni w zawodach z okazji Święta Niepodległości. W zeszłym roku, na początku grudnia, pobiegłem w półmaratonie Mikołajów. To był mój w ogóle pierwszy półmaraton. To osiągnąłem czas około godziny 13 minut i jakieś parę sekund. Mi pokazało godzina 12:59, było chyba godzina 13:02, jakoś tak, w takiej okolicy. Wydaje mi się, że jest to całkiem przyzwoity czas, jak na kolarza. Tak, no i to w sumie tyle. Jeszcze nie startowałem w maratonie, dlatego że mam ambicje na trochę lepszy czas i wolę wystartować w maratonie wtedy, kiedy osiągnę no, taki czas, który będzie mnie satysfakcjonował.
Przyjdzie czas, przyjdzie czas. Mhm. Dzisiaj ten pierwszy etap biegu rozegrałeś tak dosyć asekuracyjnie. Byłeś gdzieś tam w środku stawki, nie trzymałeś się czuba za wszelką cenę, ale już na etapie rowerowym widzieliśmy prawdziwą moc i faktycznie bardzo szybko nadrobiłeś dystans do czołówki. Powiedz mi, ty jako kolarz MTB, jakie zauważasz różnice między tym, co prezentują triatloniści, dla których MTB nie jest takim docelowym sportem, a tą techniką, którą ty posiadasz?
Jakby zaczynając od początku, w bieganiu specjalnie odpuściłem troszkę, w takim sensie, że nie biegłem na maksa, bo wiedziałem, że ja swoją pracę wykonam na rowerze, bo ta część rowerowa czasowo jest dłuższa od części biegowej. Jeśli chodzi o to, co pytałeś o te różnice między kolarzami a triatlonistami, czy kolarzami MTB, no to dla mnie to tyle jest jasne, że ja jako kolarz i też szosowy wiem, jak jeżdżą triatloniści, bo ja też tak jeżdżę. I wiem, jak jeżdżą kolarze MTB, bo ja właśnie tak jeżdżę, oni nie. I tutaj główna różnica jest taka, że jak się jedzie na szosie, czy się jedzie na tak zwanej kozie, jazda indywidualna na czas, wsiada się na rower, pochyla się tak naprawdę jak najniżej i się łapie swój rytm, jedzie się ile fabryka dała, w zależności od tego, co jeszcze potem robimy, czy biegamy, czy już nie. Ja wiedziałem, że moją przewagą będzie to, że ja jestem moim zdaniem znakomicie przygotowany do tego sezonu, że narzucę bardzo wysokie tempo, nie będę się na nikogo oglądał, a kiedy napotkam jakiegokolwiek triatlonistę, to dla niego zabójstwem, w takim w cudzysłowie, z mojej strony, będzie atak. I tak też robiłem. Jak doszedłem, już teraz nie pamiętam kogo dokładnie z imienia i nazwiska, ale tam czwartego, trzeciego, drugiego zawodnika, za każdym razem zrzucałem ząbek niżej, przygotowałem się do tego i strzelałem jak z rakiety, tak żeby nikt nawet nie pomyślał, żeby usiąść mi na kole. I taka sytuacja była też z drugim zawodnikiem, z Maćkiem Kubiakiem, którego właśnie zaatakowałem, żeby mu uciec. Tak naprawdę myślałem, że on był na drugiej pozycji, a nie na pierwszej. Jakoś nie potrafiłem się doliczyć, kto był który. Odjechałem mu, bo to było akurat takie lekkie, lekkie wzniesienie, ale po chwili patrzę, że znalazł się za mną. No to tak się poczułem, że ja nie mogę sobie na to pozwolić, więc zaatakowałem jeszcze raz, już bardziej w stylu szosowym, tak żeby zjechać z linii wiatru, żeby nie osłaniać tego drugiego zawodnika. No i Że tak powiem, z sukcesem odjechałem i prowadziłem już cały wyścig.
No wychodzi na to, że ta taktyka faktycznie zdała egzamin, bo na tym drugim biegu byłeś już faktycznie niezagrożony. Pewnie dotarłeś do mety i miejsce miało twoje zwycięstwo.
Tak, tak. No, ja bardzo się obawiałem tego drugiego biegu, bo jak przeglądałem wyniki z poprzednich lat, jak zawodnicy szybko biegli, a jak ja biegnę średnio, zwłaszcza teraz, kiedy głównie skupiam się na kolarstwie. To tak jak już mówiłem, ja właśnie swoją nadzieję widziałem w interwałach, bo wiem, że do triatlonu interwały nie są chyba zbytnio przydatne, a ja ich robię strasznie dużo.
Powiedz, Daniel, jeżeli zapytamy Cię teraz kiedyś przy okazji o kilka porad, jeżeli chodzi o technikę przed następnymi zawodami, to dasz nam takie <laughs> informacje, udzielisz jakieś
Tak, moim zdaniem ciężko jest zaproponować, żeby zawodnicy nagle robili więcej interwałów, bo to zależy od trenerów, od sposobu przygotowań, od imprez, czy krótkich, czy długich i tak dalej. Chociaż ja i tak uważam, że jest to znakomity sposób, żeby skracać treningi, a zwiększać ich efektywność właśnie poprzez zwiększenie intensywności. Ale najlepsze wystartować w wyścigu MTB, zwłaszcza w maratonach. Tam można się nauczyć na maratonach płaskich, można się nauczyć bardzo wysokiej prędkości, bo nawet na rowerach górskich rozpędzamy się do 50, czasami 60 km na godzinę, co wydaje mi się jest dość sensowną prędkością jak dla triatlonisty. A tak samo w maratonach po górach, gdzie można się nauczyć techniki zjazdowej. Nie ma innej opcji niż startowanie i po prostu przeżyć to samemu i tak, na własnej skórze i się nauczyć.
na własnej skórze?
Na pewno to pomoże.
Dobra, dziękuję bardzo za wywiad. A więc teraz wiecie, jeżeli chcecie rywalizować na takim poziomie jak Daniel, musicie więcej startować na MTB, bo tylko to Wam zapewni sukces w crossduathlonach. Dziękujemy, Daniel. Raz jeszcze gratulacje.